Prawdziwa gratka dla kibiców w Wejherowie, ten początek sezonu, dwa mecze u siebie i to są dwa spotkania z wyjątkowo mocnymi rywalami. Ósemka Maciej Stefanowicz, jedenastka kapitan Adrian Błąd, trzynastka to Kacper Michalski, szesnastka Czychowski, szesnastka Poręba, siedemnastka Gabor, osiemnaście nowy nabytek Gryfa, więc Marcin Burkhardt. Piłka już ustawiona na środku. Zielone koszulki, czarne spodenki. Goście z Katowic, natomiast gospodarze z Wejherowa w żółtych koszulkach, czarnych spodenkach i getrach. Trwają także inne spotkania sobotnie, o nich zapewne powiemy. G K S-u. Hebel w pole karne, no i interwencja jednego z graczy. No i teraz dośrodkowanie, jest strzał głową, ale fauluje Oskar Koprowski. Powstrzymują gorzej, jeśli chodzi tutaj o dośrodkowania, tak jak teraz Wroński. No i niewiele zabrakło tutaj w wyprowadzeniu piłki Wejherowianom. Zagranie teraz nie ma spalonego, no i to powinna być bramka, ale chyba po palcach to uderzenie Daniela Rumina. Trącenie piłki głową, wybijają Wejherowianie, wraca jednak piłka do Adriana Błąda i jest strzał, ależ interwencja Lelenia, jeszcze dobitka i ponownie piłka przeniesiona ponad bramką. No to był Tomasz Kolus. No uniesiona jednak chorągiewka, stąd też zastosowany przywilej korzyści. Prusinowski teraz przewraca się Kolus, ale bez udziału rywala. No a teraz ponownie uniesiona w górę chorągiewka. Przedłużona, przedłużone to dośrodkowanie. Jeszcze zgarnie piłkę Michał Gałecki. Wycofanie do Rogali. Rogala lewą nogą. Jeszcze nie koniec. Jest strzał, no i jest bramka, a strzelcem Arkadiusz Jędrych. W doliczonym czasie gry. No, w momencie, gdy wydawało się, że gospodarze tutaj utrzymają ten bezbramkowy remis, zadany cios Paweł Czychowski.
Kolus także w pierwszej połowie, podobnie jak Szymon Nowicki, potrzebował tej interwencji medycznej. Być może jest to spowodowane jakimś urazem. Już piłka po prawej stronie, dośrodkowanie w pole karne. Zdołał oddać strzał głową Daniel Rumin. Rumin. Twarde wejście Wojcinowicza, ale kontynuują akcję Katowiczanie. Mocny strzał, interwencja. Jest dobitka, jest dwa do zera. Adrian Błąd podwyższa wynik tego meczu w sześćdziesiątej czwartej minucie spotkania. Skuteczna dobitka po tym strzale z prawej strony. Interwencja Dawida Lelenia, no i taki dosyć ekwilibrystyczny sposób złożył się do uderzenia kapitan G K S-u. No i podwyższa wynik tego spotkania. Te zmiany przeprowadzone zostaną za chwilę. Dośrodkowanie w pole karne. Jeszcze zebrał piłkę Szewczyk. No i zdołał oddać strzał głową, ale to uczynić światło bramki. Popatrzmy, nisko zawieszona piłka, no i sprawiła problemy Leleniowi. Urynowicz właśnie ten ostatni strzela. Jeszcze chorągiewka podniesiona w górze. Biedrzycki. Zgranie piłki głową. No, ale nie podążył za tym zgraniem Majewski. No i w tym momencie Patryk Gryckiewicz kończy spotkanie. G K S Katowice wywozi komplet punktów z Wejherowa. Zwycięstwo, co tu dużo mówić, zasłużone. dwa do zera po bramkach Arkadiusza Jędrycha, którego jest to drugi gol w tym sezonie. No i w sześćdziesiątej czwartej minucie wynik tego spotkania podwyższa Adrian Błąd.